Chciałabym dziś podziękować moim obserwatorom, ludziom, którzy komentują moje posty. Chciałabym serdecznie podziękować za każde miłe słowo napisane przez Was i za to, że mnie obserwujecie i dajecie lajki. Naprawdę jestem Wam bardzo wdzięczna. Chyba dzisiaj w związku z tym udało mi się też wylosować bardzo pozytywne karty, które nam dają podwójną dawkę energii. I tak jakby się do nas los uśmiechnął, dając króla buław i dwa kielichy. Król buław mówi, że jesteśmy jak prawdziwy władca charyzmy, pewni siebie, pełni pasji i gotowi na działanie. Możemy zabłysnąć w towarzystwie albo zainspirować innych swoim entuzjazmem. A dwa kielichy? Oj, tutaj robi się ciekawie. To karta relacji, porozumienia i możliwej romantycznej iskry. Może czeka nas flirciarska rozmowa, cudowna randka lub po prostu spotkanie z kimś, kto nadaje na tych samych falach co my. Rada na dziś? Śmiało wyrażajmy swoje uczucia i nie bójmy się bliskości. Dziś magia dzieje się w relacjach. Kochani, bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za wszystkie polubienia i za obserwowanie mojego kanału. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!